Moim marzeniem, jak zaczynałam grać w piłkę, miałam wtedy siedem lat, było zagrać w pierwszym zespole Orlenu, bo wtedy zaczynałam w Orlenie, i zagrać w kadrze Polski. Myślę, że na pewno jestem spełniona, ale apetyt rośnie w miarę jedzenia. Chciałabym na pewno wyjechać za granicę i dążyć do pierwszego zespołu reprezentacji Polski. Jak byłam młodsza, to bym pewnie strzelała w jakiegoś Messi albo Ronaldo, ale teraz ogólnie szukam bardziej takich zawodników z mojej pozycji. Na pewno Pau Cubarsí, bardzo młody zawodnik, bardzo taki teraz autorytet, i Van Dijk. Myślę, że był taki moment, w którym to odczułam w tamtym sezonie, jak właśnie pojechałam na Euro, na kadrę. To był taki moment, w którym jakby to wszystko stało się takie realne, te wszystkie boiska, stroje w ogóle, tutaj dostajemy coś dla siebie, tam dostajemy buty. Bo jak grałam w tej Ekstralidze, to tak jakoś grałam. <laughs> I dopiero jakby pojechałam na kadrę i odczułam, jaki już jest taki poziom tego wszystkiego i gdzie zaszłam. Myślę, że na przestrzeni tych wszystkich lat, w której gram piłkę, no to to się bardzo rozwinęło, bo jak przychodziłam kiedyś jeszcze tutaj do Orlenu, to jakby social media nie istniały i żeby w ogóle było się dowiedzieć, jaki jest wynik pierwszego zespołu, to trzeba było czekać dwa dni, jak one wróciły z meczu. A teraz jakby wszystko jest na bieżąco i też na kadrze spotkałam się z bardzo taką rozwiniętą tą, z tym społecznością i w ogóle mediami i wszystko było jakby tam nagrywane, było wrzucane, my promowałyśmy to wszystko i też siedzę dużo w internecie i dużo tego jakby. Cieszę się, że to się tak rozwija i mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej. Mój dzień jako piłkarki to ogólnie jest bardzo ciekawe pytanie, bo trochę się to zmieniło na przestrzeni ostatniego roku. Teraz treningi mamy rano, więc y, ciężko jest to połączyć. Aktualnie jestem na indywidualnym toku nauczania, czyli uczę się głównie samemu, więc jak rano wstaję, to głównie przyjeżdżam na trening i jakby siedzę w klubie, jestem u fizjo. Jeżeli zdążę do szkoły, to do niej przyjeżdżam, jak nie, to po treningu wracam do domu, jem i potem się uczę. I to jest, cały, to jest mój cały dzień ogólnie, nic więcej już nie robię. Ale czasem też zdążę do szkoły po treningu, czyli jakby zbieram wszystkie swoje manatki, zbieram rzeczy i jadę jak najszybciej do szkoły i zaliczam też tam sprawdzian. No ogólnie jak chodzi o moje nawyki, to myślę, że na przestrzeni ostatnich kilku lat bardzo zdrowo się odżywiam i jakby tego pilnuję. I w sumie to jest taki jeden główny nawyk. Próbuję też wcześniej spać, ale czasami się nie wyrabiam. Czasami też bardzo wcześniej trzeba wstać, więc czasami się też nie wysypiam, więc to nie jest takie idealne jak zawsze, ale jakby staram się jak najbardziej dbać o siebie.
Moje takie pozaboiskowe jakby pasje to bardzo dużo, w ostatnim czasie jeździłam na koncerty, bardzo lubię słuchać muzyki i oglądać seriale. Ogólnie lubię spędzać czas samemu, rzadko jakby gdzieś wychodzę, a jak już wychodzę, to z jedną osobą i to tyle i nic więcej, ale bardzo lubię słuchać muzyki. Koncert, który najbardziej zapadł mi w pamięć, był to koncert Okiego we Wrocławiu, ponieważ był to tak ważny koncert i tak bardzo chciałam na niego pojechać, że po meczu z Wrocławiem, który wygrałyśmy, zjadłam z całą drużyną ten jedzenie i jeszcze się na niego spóźniłam, bo pojechałam pociągiem, a do Wrocławia jest trochę kawałek, więc byłam spóźniona jakieś cztery piosenki i wbiegłam na ostatnią chwilę na halę stulecia, ale zdążyłam. Jak chodzi o koleżanki z drużyny, to jest bardzo duża przepaść wiekowa między nami. Jedne są młodsze, drugie starsze, ale to dla mnie to jest bardzo ciekawe doświadczenie rozmawiać w tym samym momencie z kimś, kto jest w moim wieku i ktoś, kto ma w ogóle inną perspektywę na to wszystko i z kimś umiem się pośmiać o tym, a tamta osoba w ogóle mnie nie rozumie, jest trochę takim boomerem i trzeba je uczyć niektórych rzeczy, ale też one uczą mnie bardzo dużo i jakby dużo więcej wiedzą o życiu, więc bardzo fajnie. Jak chodzi o atmosferę w drużynie, to myślę, że w ostatnim czasie bardzo się zżyłyśmy ze sobą, bo jak porównam siebie w tamtym roku, która siedziała gdzieś w szatni w kącie, byleby do nikogo się nie odezwać, bo powiem coś złego, byle jak najszybciej wyjechać, jak najpóźniej przyjechać, to teraz przyjeżdżam i jestem wcześniej i idę do fizjo i siedzimy tam i się śmiejemy, czasem rzucimy jakimś żartem, czasem z kogoś się pośmiejemy i nikt nie bierze tego do siebie. I też na treningach jest bardzo ciekawa atmosfera. Czasami przeszkadza nam to w skupieniu na treningu, ale umiemy wrócić do tych wszystkich zajęć i w ogóle skupić się na zadaniu. Z perspektywy takiej młodej zawodniczki, która wchodzi do seniorskiego zespołu, to myślę, że właśnie najważniejszy był sztab i to jakby jak on się mną zaopiekował, w tym też dziewczyny, bo były też dziewczyny, które brały mnie pod skrzydło, pokazywały co, co i jak. Sztab, który też wspierał mnie w tym, że jednak mam jeszcze szkołę, muszę ją połączyć, oni mi w tym pomagali, jeszcze muszę zacząć grać i wprowadzali mnie, może nie powoli, bo akurat w moim przypadku to był bardziej taki skok na głęboką wodę, ale byli w tym ze mną i mi bardzo pomagali. Skok na głęboką wodę, no to pamiętam, że to był już pod koniec pierwszej, chyba pierwszej rundy, po prostu był taki moment, w którym zabrakło nam osób do grania. I przyszedł mecz z Sosnowcem i była połowa. I ja wyszłam do szatni i sobie myślę, no i co, no i tak przecież to przegrywamy, to jeszcze na obronę, że nikogo nie ściągną. I wchodzi trenerka Patrycja i ona do mnie, Marysia, idź się grzać. A ja tak. I sobie myślę, co? I że się pomyliła, dwa razy nie dosłyszałam. No i weszłam na ten mecz, byłam tak przerażona, przysięgam, byłam tak przerażona. A za tydzień się jeszcze dowiedziałam, że zagram w pierwszym składzie w Rzeszowie i to był taki w ogóle dla mnie absurd. I jeden wielki skok w głęboką wodę. Ale już później zostałam na tych torach, rzadko było, że jednak z tych swojego poziomu schodziłam.
Jak chodzi o mnie i o presję, to myślę, że na początku był z tym duży problem. Może nie było tego aż tak widać na boisku, bo jestem bardziej osobą, która jak dostaje zadanie, to je wykona i się nie odezwie w ogóle, tylko to zrobię jak najlepiej, ale ja na początku byłam strasznie zestresowana. Myślę, że to wyszło trochę z czasem, że przywykłam do tego, że ta presja jest i musi mnie bardziej podbudować niż mnie podłamać. Myślę, że też się tego nauczyłam w momencie, kiedy było tak bardzo dużo meczy, kiedy jeździłam na kadrę, jednak to było w ogóle zderzenie z innym światem, kiedy jest orzełek na piersi i jeszcze musisz zagrać najlepszy swój mecz. Z tym też miałam problem na początku na kadrze, ale to przychodzi z czasem. Myślę, że są osoby, które mają to od razu, ale są też osoby, które muszą się tego nauczyć. Jakbym miała dać radę małej Marysi, to bym powiedziała, że żeby nie bała się walczyć o swoje marzenia, bo nawet nie wie, do czego mogą ją doprowadzić i że ludzie zawsze będą gadać i zawsze będą rzucać kłody pod nogi, ale to od ciebie zależy, co z tym zrobisz.